Cześć, mam na imię Beata.
A ja się nazywam Asia i bardzo serdecznie witamy Was dzisiaj w naszym biurze projektowym w Sopocie.
Dziś porozmawiamy o
O tym, jak łączyć różne kolory drewna we wnętrzach.
trendy na przestrzeni lat zmieniają się, również te, na których bazujemy, projektując swoje wnętrza. Jeszcze niedawno projektowałyśmy wnętrza głównie białe, a na podłodze królował bielony dąb.
I dzisiaj przedstawię kilka bardzo prostych zasad, dzięki którym będziecie wiedzieli, jak dobrać różne kolory drewna we wnętrzu. Po pierwsze baza. Projektując wnętrze, dobrze zacząć od jednego rodzaju lub koloru drewna we wnętrzu. Tak jak tutaj przygotowaliśmy próbki dębu w trzech odcieniach. Mamy odcień naturalny, troszeczkę ciemniejszy i lekko bielony. Tutaj warto wspomnieć o tym, że wybieramy maksymalnie trzy odcienie lub rodzaje drewna we wnętrzu. Dzięki temu unikniemy chaosu i uzyskamy bardziej spójne i jednolite wnętrze.
Po drugie, wykończenie. Nie powinniśmy łączyć ze sobą różnych rodzajów wykończenia drewna w jednej przestrzeni. Jeśli na przykład na podłodze króluje dąb bielony, kolejne gatunki drewna wprowadzone do aranżacji nie powinny być wykończone innym materiałem. To wprowadza niepotrzebny chaos do wnętrza.
Kolejna zasada będzie troszeczkę przewrotna, bo każemy Wam w niej zapomnieć o pierwszej zasadzie, czyli o doborze trzech odcieni drewna. W momencie, kiedy trzymamy się jednej gamy kolorystycznej, tak jak tutaj na przykład przygotowaliśmy dzisiaj dla Was próbki paneli pastelowych, możemy zwiększyć tą liczbę do pięciu. Czyli na przykład mamy odcień bardzo jasnej szarości, e, szaro-niebieski, grafitowy, Beatka, pomóż mi troszkę,
Różu.
i naturalny odcień drewna. I w tym momencie nadal całość jest spójna i nie łamiemy tej zasady.
Po czwarte, co za dużo, to niezdrowo. Bardzo łatwo jest przesadzić i zatracić się, wprowadzając zbyt wiele różnych gatunków drewna do wnętrza. Co zrobić, jeśli wasz salon nagle zacznie przypominać chatkę góralską? Z pomocą przychodzą dwa triki. Pierwszy z nich – wykończenia płaszczyzn w jednolitej barwie. Mogą to być ściany, mogą to być różne fronty meblowe. Jeśli to jest niemożliwe, zalecam użycie tkanin w postaci zasłon, fajnych pledów, poduch bądź tapicerowanych krzeseł. To na pewno sprawi, że wasze wnętrze nabierze lekkości i będzie przytulne.
I punkt piąty, ostatni, tyczy się struktury drewna. Pamiętajmy o tym, że drewno możemy rozróżnić nie tylko jeżeli chodzi o jego rodzaj czy kolor, ale również jeżeli chodzi o strukturę. Tutaj mamy piękny przykład postarzanej deski, która została przygotowana dla naszych klientów, zeszlifowana, następnie pomalowana na kolor, a potem znów ściągnięty został delikatnie kolor, co nadało jej starego, czy wróciło jej stary wygląd. Dzięki temu to właśnie stało się całą ozdobą wnętrza i tak naprawdę od tego elementu zaczęliśmy projektować całe wnętrze. Dlatego myślę, że zagranie strukturą może być idealnym rozwiązaniem dla osób, które chcą wnętrze spokojne, ciekawe, a jednak drewniane.
Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Mamy nadzieję, że dzięki naszym poradom łatwiej będzie Wam wprowadzić nowe trendy do wnętrz.
Cieszymy się, że zaprzyjaźniliście się z drewnianymi wnętrzami. Jest to najlepsze i najbezpieczniejsze roz- rozwiązanie, ponieważ zostaje z Wami na lata i nigdy nie wyjdzie z trendu.
Do zobaczenia!
Cześć!